Księga Powtórzonego Prawa, rozdział pierwszy, wers dwudziesty.
Deuteronomy chapter one, verse twenty. And I said to you, you have come to the hill country of the Ammonites, which the Lord your God gives us.
Wtedy wam powiedziałem, przyszliście aż do gór Amorytów, które nam daje Pan, nasz Bóg.
This is Moses saying this.
Mówi to Mojżesz.
Behold, the Lord your God has set the land before you.
Patrz, Pan, twój Bóg, wydał tobie tę ziemię.
Go up and possess it.
Wejdź, weź ją w posiadanie, jak ci obiecał Pan, Bóg twoich ojców.
And the Lord, the God of your fathers, has said to you, fear not, neither be dismayed.
Nie lękaj się, nie trać ducha. Wtedy przystąpiliście do mnie wszyscy i rzekliście.
Then you all came near to me and said, let us send men before us that they may search out the land, that they may bring us word again by which way we should go up and into what cities we shall come.
Wyślijmy mężów przed sobą dla zbadania kraju i poznania drogi, którą mamy iść, oraz miast, do których mamy wkroczyć. Rzecz wydała mi się dobra i wziąłem spośród was dwunastu mężów, po jednym z każdego pokolenia.
And the thing pleased me well, and I took twelve men of you, and I sent you in.
Mowa o dwunastu zwiadowcach, którzy poszli sprawdzić ziemię obiecaną.
These are what we call the twelve spies who went in to check out the promised land. And sure enough, verse twenty-five says, they took of the fruit of the land in their hands and brought it down to us and brought us word again and said, it is a good land which the Lord your God gives us.
Kiedy się upewnili, wers dwudziesty piąty mówi, wzięli w ręce trochę owocu tej ziemi, przynieśli wam i takie złożyli sprawozdanie. Kraj, który nam daje Pan, nasz Bóg, jest dobry.
Watch verse twenty-six.
Spójrzcie na wers dwudziesty szósty.
Yet you would not go up,
Lecz nie chcieliście iść i wzgardziliście nakazem Pana, waszego Boga.
but you rebelled against the commandment of the Lord. Now, I don't have time to go through all this, but later they decided, well, now we will go up.
Nie mam teraz czasu, żeby to wszystko przerabiać, ale oni podjęli decyzję. Dobrze, teraz tam pójdziemy. A Bóg powiedział, nie, nie próbujcie iść tam teraz, bo chwilowo nie jestem z wami.
And God said, no, don't try to go in now, because now I'm not with you.
Pójdziecie tam, kiedy wam nakażę.
You should have went when I told you to. And so then they were on the border of the promised land when God told them, now's the time to go in and possess the land.
Czekali więc na granicy z ziemią obiecaną i kiedy Bóg im powiedział, nadszedł czas, aby wejść i posiąść ziemię, oni nie weszli.
They would not go in.
Zbuntowali się przeciwko Bogu, a potem kręcili się w kółko i błądzili po pustyni przez kolejne trzydzieści osiem lat, a wielu z nich umarło.
They rebelled against the Lord, and they wandered around for another thirty-eight years out in the wilderness, and many of them died out there. Now, I want to teach you a little lesson tonight.
Chcę, żebyście wyciągnęli z tego małą lekcję dla siebie. Kiedy Bóg ci mówi, że nadszedł czas, żeby się z czymś zmierzyć,
When God tells you it's time to deal with something, when God tells you it's time to deal with something, then there's an anointing on it to deal with it then.
kiedy Bóg ci mówi, że nadszedł czas, żeby się z czymś rozprawić, wiedz, że Bóg cię namaścił, abyś mógł się z tym zmierzyć. I absolutnie nie możesz tego odkładać na jakiś lepszy moment.
And you can't put it off till a more convenient time, or a time when you think it's gonna be easier, or a time when you feel like you're ready, because then you may decide, well, you know, I'm really tired of putting up with this.
Albo na chwilę, kiedy twoim zdaniem będzie ci łatwiej. Albo kiedy będziesz myślał, że jesteś gotowy, bo wówczas możesz stwierdzić, cóż, jestem tym wszystkim zmęczony.
I think I'll deal with it now. Well, you might find that God's not got that anointing on you at that time.
Dobrze, teraz się z tym zmierzę. Tylko że w czasie, który sam sobie ustalisz, może nad tobą nie być Bożego namaszczenia.
We have to learn when God touches things in our life that we need to take it seriously.
Musimy się nauczyć, jak wyczuwać Boże działanie w naszym życiu i musimy potraktować to bardzo poważnie.
If you know God's dealing with you about a bad attitude, then deal with it.
Kiedy czujesz, że Bóg się mierzy z twoim niewłaściwym nastawieniem do życia, staw temu czoła.
If you know God's dealing with you about unforgiveness in your heart, then deal with it.
Jeśli wiesz, że Bóg leczy twoje złe podejście do nieprzebaczenia, współpracuj z Nim.
Don't make some silly excuse about how hard it is to forgive people.
Nie wykręcaj się niemądrymi wymówkami, jak ciężko jest wybaczać ludziom.
I'll tell you what's hard, hating people.
Powiem ci, co jest trudne.
That is much harder than forgiving people.
Nienawidzieć ludzi. To o wiele trudniejsze od przebaczenia.
Forgiveness is easy compared to hatred and bitterness and resentment and being full of that poison all the time.
Przebaczenie jest łatwe w porównaniu do nienawiści, goryczy i oburzenia i karmienia się przez cały czas tą trucizną. Jeśli Bóg konfrontuje cię z twoimi nawykami, które są destrukcyjne, kiedy Bóg kładzie na to swoją dłoń, wtedy nawet nie powinieneś myśleć, że nie potrafisz czegoś zrobić, ponieważ Bóg nigdy nie nakaże ci się z czymś zmierzyć, jeśli wie, że nie dasz rady osiągnąć zwycięstwa.
If God is dealing with you about a habit that you have that is a destructive habit, if God is putting his finger on it, then you do not have to even think that you can't do it, because God is never going to deal with you about something without giving you the ability to go all the way through to victory. But you gotta believe it.
Więc musisz w nie uwierzyć.
Przez wiele lat byłam seksualnie wykorzystywana przez ojca i kiedy wyprowadziłam się z jego domu, myślałam, że problem zniknął.
I was sexually abused by my dad for many years, and when I walked away from his home, I thought I walked away from the problem.
Nie wiedziałam jednak, że mam problem, który wypalał moją duszę.
Little did I know that I had the problem with me etched in my soul.
Tkwił w moim umyśle, w moich emocjach, w mojej woli i wywierał wpływ na każdą relację.
It was in my mind, it was in my emotions, it was in my will, and it affected every relationship that I had, my relationship with God, my relationship with me, and my relationship with other people.
Moją relację z Bogiem, moją relację ze mną samą i moje relacje z innymi ludźmi.
Your secrets will make you sick.
Można mieć naprawdę dość tych wszystkich sekretów. Kiedy Bóg mówi, że przyszedł czas, żeby zmierzyć się z problemami, to znaczy, że nadszedł odpowiedni moment.
And when God begins to say it's time to deal with things, then it's time to deal with things. Well, my first marriage was a, a nightmare.
Moje pierwsze małżeństwo było koszmarem.
I married a guy that had as many problems as I did, if not more, and he ran around with other women and was a petty thief and a con man, and
Poślubiłam mężczyznę, który miał tyle problemów, co ja, jeśli nie więcej. Zdradzał mnie z innymi kobietami i był drobnym złodziejaszkiem i oszustem, więc między nami się nie układało.
so that never worked out. Five years of that nightmare, had one child, and
Mój koszmar trwał pięć lat. Urodziłam syna i ostatecznie wzięłam z nim rozwód.
finally ended up getting a divorce.
Trafił do więzienia, a ja spotkałam Dave'a, który był młodym mężczyzną
He went to prison and met Dave, who was born again, Holy Ghost filled Lutheran young man.
i nowonarodzonym chrześcijaninem wypełnionym Duchem Świętym.
I told you last night, wanting a wife, praying for a wife.
Mówiłam wam ostatnio, że bardzo chciał mieć żonę i modlił się o nią.
He was dating three women. He was trying to de- he was trying to possess the land.
Chodził na randki z trzema kobietami. Chciał posiąść ziemię.
He had a <laughs> he could he could see it with the eye of faith, and he was going out to take it, let me tell you.
Na pewno widział to już oczami wiary i zamierzał wziąć co jego, mówię wam.
So, <laughs> and he he knew none of the three he was dating was right, and so he saw me washing my mother's car outside my house.
I wiedział, że żadna z trzech kobiet, z którymi się spotykał, nie była tą jedyną. Wtedy mnie ujrzał, jak przed domem myłam samochód mamy.
Thought I was cute. I had on short shorts, my hair piled on top of my head, probably smoking my cigarette, drinking my beer or whatever.
Chociaż wyglądałam uroczo, stałam w krótkich spodenkach i miałam utapirowany kok na głowie, prawdopodobnie paliłam wtedy papierosa i, i piłam piwo.
And, and uh,
Albo coś. A on powiedział, hej, może umyjesz mój samochód, kiedy skończysz z tym?
he said, hey, you wanna wash my car when you're finished with that one? I said, if you want your car washed, buddy, wash it yourself.
Odpowiedziałam, jeśli chcesz mieć czysty samochód, koleś, to sam go umyj.
And he said the thing that came to him was, that's the girl for me.
Powiedział, że w tamtym momencie przyszła mu do głowy myśl, to jest dziewczyna dla mnie.
Now, he was obviously either demented or he was being led by the Spirit of God.
Oczywiście był albo niespełna rozumu, albo prowadził go Duch Święty.
<laughs> David and I only had five dates and got married.
Spotkaliśmy się na pięciu randkach i wzięliśmy ślub.
I mean, he had to, he had to move fast before he figured out what he was getting.
Musiał szybko działać, zanim się zorientował, za kogo się wziął, więc pobraliśmy się.
So we got married.
Jakieś trzy tygodnie później Dave spojrzał na mnie i powiedział, co z tobą się dzieje?
About three weeks later, Dave looked at me and said, what is wrong with you? Well, see, I didn't know I had a problem.
Widzicie, ja nie wiedziałam, że mam problem.
I thought everybody else was the problem.
Myślałam, że to wszyscy dookoła mnie są problemem.
I didn't know I had a problem.
Nie wiedziałam, że mam problem. I może ty też masz problem i nie wiesz, że to z tobą jest coś nie tak.
And maybe that's your problem, that you don't know that you're the problem.
Wiem, że oglądasz teraz ten program telewizji.
I see you watching through that T V screen. I said, maybe that's your problem, that you don't know that you're the problem.
Powiedziałam, że może to ty masz problem i nie wiesz, że to z tobą jest coś nie tak.
You thought I was just talking to all these pretty people here in this conference, but I'm not.
Myślałeś, że mówię do tych wszystkich pięknych ludzi tu na konferencji, ale nie, mówię do ciebie.
I'm talking to you. Matter of fact, I'm doing this whole thing mainly for you.
Tak szczerze mówiąc, ta cała przemowa była głównie do ciebie. Mam cię.
Gotcha. You don't just get to lay there in your bed with your remote in your hand, and don't you try to flip the channel either, 'cause I'll be on another channel.
Nie poleżysz sobie w łóżku z pilotem w ręku i nie próbuj przeskoczyć na inny kanał, bo tam też cię dorwę.
You can't get away from me in the morning.
Nie uciekniesz przede mną rano.
If you're gonna watch T V, you're gonna find me.
Jeśli będziesz oglądać telewizję, znajdziesz mnie.
And so I didn't know I had all these problems.
Tak więc nie wiedziałam, że mam te wszystkie problemy.
Well, Dave and I went to church.
Chodziliśmy z Dave'em do kościoła.
You know, we, he loved God.
Wiecie, on kochał Boga, ja kochałam Boga, wierzyliśmy w Jezusa, byłam nawrócona, ale nie potrafiłam poradzić sobie z problemami.
I loved God. I believed in Jesus. I was born again, but I wasn't dealing with my issues. So one night, Dave and I went to a church service, and there was a woman there giving a testimony who had been sexually abused by her father.
Pewnego wieczoru Dave i ja wybraliśmy się do kościoła i była tam kobieta, która opowiadała, że była wykorzystywana seksualnie przez ojca.
Her story was so closely linked to mine that it was scary.
Jej historia była tak uderzająco podobna do mojej, że ogarnęło mnie przerażenie. Ona uporała się z problemami w inny sposób niż ja.
She kind of handled her problems in a different way than I did. She went on to become a prostitute and had a whole lot of problems, and then she met a godly man and talked about how God dealt with her and how she'd been healed.
Została prostytutką i wpakowała się w wiele kłopotów, ale później spotkała wierzącego człowieka i opowiadała o tym, jak Bóg wyciągnął ją z problemów i jak ją uzdrowił.
Well, she'd written a book, and Dave bought me the book because by now he knew that I'd been abused.
Napisała książkę i Dave mi ją kupił, ponieważ wiedział już, że byłam molestowana.
I shared with him what had happened to me.
Opowiedziałam mu, co mnie spotkało, więc dał mi książkę i następnego ranka otworzyłam ją i zaczęłam czytać.
And, uh, he gave me the book, and the next morning I opened the book up and I started to read her story. And what, as she explained the things her father had done to her, they were precisely what my dad had done to me.
Opisywała wszystko, co robił jej ojciec. I widziałam w tym niemal wszystko, co robił mi mój ojciec i poczułam przeszywający ból w głębi duszy.
And I felt pain come roaring through my soul because, you see, I had all that stuff neatly shut off behind closed doors, and I wasn't dealing with it.
Uświadomiłam sobie, że wszystkie te doświadczenia trzymałam za zamkniętymi drzwiami i nie stawiłam im czoła.
And I threw the book across the room, and I said, I am not gonna read this book.
Rzuciłam książką przez pokój i powiedziałam, nie zamierzam jej czytać.
And I heard the Holy Ghost say, so sweetly but so strongly, it's time.
I poczułam, jak Duch Święty mówi do mnie słodko, ale mocno, już czas. Już czas.
It's time.
I może Bóg mówi dziś do ciebie lub do kogoś, kto ogląda teraz ten program, albo słuchał wcześniej moich płyt C D.
And maybe God would speak that to some of you tonight, or some of you watching by T V or listening by C D later on.
Już czas.
It's time.
Już czas, abyś przestał chodzić w kółko i w kółko tej samej góry, obwiniając innych za swoje problemy, oglądając się ciągle za siebie i nie widząc nadziei na przyszłość.
It's time to stop going around and around and around the same mountains, blaming somebody else for all your problems, looking back at your past all the time with no positive vision for the future. Let me tell you again that no matter what has happened to you in your past, no matter what is going on in your life right now, it does not have the power to keep you from having a great life if you will have a positive vision for your future.
Powiem wam to teraz jeszcze raz. Bez względu na to, co spotkało cię w przeszłości, bez względu na to, co teraz dzieje się w twoim życiu, te wydarzenia nie mają mocy obrabować cię ze wspaniałego życia, jeśli tylko masz pozytywną wizję przyszłości.
The second wrong mindset that they had that I'd like to deal with is somebody else needs to do this for me.
Kolejnym niewłaściwym sposobem myślenia, z którym chcę się rozprawić, jest: ktoś inny musi to dla mnie zrobić. Dziś nazywamy to postawą roszczeniową.
Today we call it an entitlement mentality.
Ktoś inny musi się zająć tym bałaganem, którego narobiłem.
Somebody else needs to take care of this mess that I've made.
Ktoś inny musi to zrobić, nie ja.
Somebody else needs to do this. Not me.
Ktoś inny.
Somebody else. It's called irresponsibility.
To zwykły brak odpowiedzialności. I dzisiejszy świat ma z tym wielki problem.
And boy, do we have a mess with that in our world today. It's time to take responsibility.
Najwyższy czas wziąć na siebie odpowiedzialność.
You say, well, what happened to me wasn't my fault.
Powiesz, to co mnie spotkało, nie było moją winą.
No, it probably wasn't.
Nie, prawdopodobnie nie.
What happened to me wasn't my fault, but what I do about it is my responsibility.
To, co mnie spotkało, też nie było moją winą, ale to ja odpowiadam za to, co z tym zrobię.
And what you do about it is your responsibility.
I ty odpowiadasz za to, co ty zrobisz.
Come on now.
Słuchajcie.
It was not my fault that my father sexually abused me.
To nie była moja wina, że mój tata wykorzystywał mnie seksualnie. To nie była moja wina.
That was not my fault.
Nie odpowiadam za to, ale ponoszę odpowiedzialność za trzymanie się Bożego Słowa, o którym mówię, że w nie wierzę.
That was not my responsibility. But it was my responsibility to take hold of the Word of God that I said I believed, and to quit whining and feeling sorry for myself and looking back at the past and having a bad attitude.
Muszę przestać marudzić i użalać się nad sobą, i patrzeć w przeszłość i przyjmować złą postawę.
That was my responsibility.
Oto moja odpowiedzialność.
It wasn't just something that I had to expect somebody else to come along and miraculously do for me.
I nie mogłam oczekiwać, że ktoś inny przyjdzie i w cudowny sposób zrobi to za mnie. Musiałam zacząć słuchać Boga i wypełniać Jego wolę.
I needed to start obeying God and do what He wanted me to do. In Matthew twenty sixteen, the Bible says, many are called and few are chosen.
W Ewangelii Mateusza czytamy, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych.
Many are called and few are chosen.
Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Wierzę, że wielu ludzi zostało powołanych do robienia cudownych, niesamowitych rzeczy.
I believe many people are called to do great, great, amazing things. I really think that the world should be amazed at Christians.
Naprawdę wierzę, że świat powinien zachwycać się chrześcijanami.
I really do.
Naprawdę.
I think that we should be the world's heroes.
Myślę, że powinniśmy być dla świata bohaterami. Ludzie potrzebują bohaterów, potrzebują też wzorców.
People need heroes. They need somebody to look up to.
Chcą kogoś podziwiać, szukają kogoś, kto wskaże im właściwy kierunek.
They need somebody to admire, somebody to point them in the right direction. Every little kid loves to play superheroes.
Każde dziecko uwielbia bawić się w superbohatera.
My two youngest grandsons have every superhero costume that you can possibly have.
Moi dwaj najmłodsi wnukowie mają wszystkie możliwe dostępne kostiumy superbohaterów. Nawet ja mam już jeden, tak więc mogę się z nimi bawić.
I now even have one, so I can play superheroes with them.
Mam też czapkę superbohatera.
I have my own superhero cape. It has a big J on the back of it with a lightning bolt through it.
Na środku ma wielkie J, a przez środek przychodzi jakiś świecący pasek.
If we provided the world with an example of Jesus, they would be encouraged and given hope.
Gdybyśmy na tym świecie byli świadectwem życia Jezusa, ludzie czuliby się zachęceni i pełni nadziei. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych.
Many are called, few are chosen. Many are called to do great things, but few do great things.
Wielu jest powołanych do robienia wspaniałych rzeczy, ale niewielu je robi.
Why? Because very few will take the responsibility for the call.
Dlaczego? Bo tylko garstka chce wziąć odpowiedzialność za swoje powołanie.
It doesn't end with the call.
Powołanie to nie wszystko.
That's where the work starts.
Praca dopiero się zaczyna.
<laughs> First comes the call, then comes the work, then comes the sacrifice, then comes the never giving up, then comes the going all the way through.
Powołanie przychodzi jako pierwsze, a następnie praca, następnie poświęcenie, następnie nie możesz się poddać, a potem przychodzi cała reszta, którą napotykasz po drodze.
A lot of people are called to do great things, but we have a wrong mindset.
Wielu ludzi jest powołanych do robienia wspaniałych rzeczy, ale nasze umysły działają w niewłaściwy sposób.
We have a wrong mentality about what God's asking us to do.
Mamy niewłaściwą mentalność i nie wiemy, czego oczekuje od nas Bóg. Wszyscy mamy równe możliwości.
Everybody has equal opportunity. Everybody has all of the power of God available to them, but not everybody is willing to do their part.
Każdy może mieć pełen dostęp do mocy, którą Bóg nam ofiarowuje, ale nie każdy wyraża chęć wykonania swej części zadania.
One of the things we cannot delegate, and I am a great delegator, but you cannot delegate personal responsibility.
Świetnie deleguję ludziom zadania, ale jedyną rzeczą, której nie potrafimy delegować, jest osobista odpowiedzialność. Amen.
Amen? Now, in Joshua chapter one,
W Księdze Jozuego, rozdział pierwszy, werset od pierwszego do trzeciego, znajdziesz większość spraw.
verses one through three, and you'll find a lot of these same things, most of these things that I'm talking to you about, you're gonna find in this book.
Większość spraw, o których tutaj mówię, znajdziesz w tej księdze.
This is chapter seventeen, Wilderness Mentality number two.
Rozdział siedemnasty, pustynna mentalność, po drugie, ktoś zrobi to za mnie, nie chcę brać odpowiedzialności.
Somebody do it for me. I don't want to take the responsibility. And in Joshua one,
A w Księdze Jozuego jeden, od pierwszego do trzeciego widzimy,
one through three, we see
że Biblia mówi tak.
that the Bible says this.
Po śmierci Mojżesza, sługi Pana, rzekł Pan do Jozuego, syna Nuna, pomocnika Mojżesza.
After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, the son of Nun, who was Moses' minister, Moses, my servant, is dead.
Mojżesz, sługa mój, umarł.
Well, that's a very interesting statement, because if you really know what went on before this, it was like, why in the world would God say Moses is dead?
To bardzo ciekawe zdanie, bo kiedy je czytamy, zastanawiamy się, po co Bóg mówi, że Mojżesz nie żyje. Jozue dobrze wiedział, że Mojżesz już nie żyje.
Joshua well knew Moses was dead. They'd already been mourning Moses for thirty days.
Opłakiwali Mojżesza już od trzydziestu dni.
So why come along and say Moses is dead?
Więc dlaczego Bóg to mówi?
Because there was something inferred in the statement that is not made plain on the printed page.
Ponieważ w tym zdaniu jest przesłanie, które nie jest przedstawione w oczywisty sposób, a wniosek jest taki.
And what was inferred was it's now time for you to take new responsibility.
Oto nadszedł czas, abyś wziął na siebie odpowiedzialność, ponieważ widzisz, Mojżesz robił wszystko dla Izraelitów, nawet pokutował za nich, bo nie chcieli ponieść konsekwencji za swoje własne winy.
Because you see, Moses did everything for the Israelites. He even did their repenting. They didn't even repent of their own sins.
Kiedy głupio się zachowywali i grzeszyli, Mojżesz szedł, padał przed Panem na kolana i błagał go, aby ich nie zabijał.
When they would act dumb and sin, Moses would go get on his face and beg God not to kill them. And I think that we need to realize
Dziś wieczorem musimy zdać sobie sprawę z tego, że nasze dawne czyny odeszły w przeszłość
tonight that perhaps some of the old ways that we have done things are dead. And this is a new day.
i nadszedł nowy dzień. I Bóg mówi, najwyższy czas stawić czoła problemom.
And God's saying, it is now time to deal with stuff. It is now time to step up into a new level of responsibility.
Nadszedł czas, żeby wejść na wyższy poziom odpowiedzialności.
It is now time to stop putting things off till another more convenient time.
Najwyższy czas przestać odsuwać różne sprawy na dalszy plan w oczekiwaniu na bardziej dogodny moment.
Now is the time.
Nadszedł czas.
Amen?
Amen? Jak wielu z was nie chce po raz kolejny obchodzić tej samej głupiej góry?
How many of you don't want to go around and around the same stupid mountain one more time?
W porządku, więc jeśli nie chcesz, to pozostało ci tylko jedno – przejdź przez to.
All right, well, if you don't want to go around it, there's only one thing left to do, and that's go through it.
Jedyną drogą wyjścia jest przejść.
The only way out is through. Did you hear me?
Słyszycie mnie?
The only way out is through.
Jedyną drogą jest przejść przez to. Mojżesz umarł.
Moses is dead. <laughs> So now arise.
Teraz więc wstań. To oznacza wstań i zacznij iść.
That means get up and get going. So now arise, take his place, go over this Jordan, you and all this people, into the land which I am giving to them, the Israelites.
Więc wstań, przepraw się przez ten oto Jordan, ty i cały ten lud, do ziemi, którą ja daję Izraelitom.
And I love, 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 love this.
I kocham, kocham, kocham to.
And every place on which the sole of your foot shall tread, that have I already given unto you.
Każde miejsce, na które stąpi wasza noga, ja wam daję.
Wow. Does anybody see what that's saying?
Czy ktokolwiek widzi, co tu jest napisane?
There is so much still out in front of me in my life that I see with the eye of faith, but I cannot possess it just standing on the border of the promised land, moaning and mourning about how difficult it is.
Wciąż jest tak wiele przede mną, życie, które widzę oczami wiary. Ale nie otrzymam go, jeśli utknę na granicy z ziemią obiecaną, narzekając i jęcząc, jak mi ciężko.
God's already paid for it with the blood of his son.
Bóg już za to zapłacił krwią swojego Syna.
It's already been bought and purchased.
Odkupił i wykupił tę ziemię i teraz mówi, wejdź tam i weź to wszystko.
Now he said, you go in and take it. Every place on which the sole of your foot shall tread, that have I already given unto you.
Każde miejsce, na które stąpi wasza noga, ja wam daję.
Amen?
Amen? Nie może tak być, że będziesz tu stać i mówić, ktoś inny to za mnie zrobi.
I can't just stand over here and say, well, somebody else do it for me. Can't I just pray this in?
Nie wystarczy się tylko o to pomodlić?
Oh, man, we need to pray.
Oczywiście musimy się modlić. Ale wiecie, co często się dzieje, kiedy się modlimy?
But you know what happens a lot of times when you pray? God goes and shows you something to do.
Bóg pokazuje nam coś, co musimy zrobić.
Uh-oh. Let me say it again.
Powiem to jeszcze raz. Czasem, kiedy się modlisz, Bóg pokazuje ci, co masz zrobić.
Sometimes when you pray, God go- shows you something to do. So then we pray again, hoping we'll get another selection.
Więc modlimy się dalej w nadziei, że Bóg przydzieli ci inne zadanie.
Well, God, why?
Boże, co się stało z moją radością?
I don't, what, what happened to my joy? God, I don't know why I'm so unhappy.
Boże, nie wiem, czemu jestem tak nieszczęśliwy.
And then all of a sudden, you remember
I nagle przypomina ci się, że potraktowałeś kogoś naprawdę źle.
that you really treated somebody bad. And God's saying, now you need to go apologize.
A Bóg mówi, musisz przeprosić tę osobę, musisz się uniżyć i powiedzieć, że byłeś w błędzie i naprawić to.
You need to humble yourself and tell them you were wrong and make it right. See, when you pray, God shows you things.
Widzisz, kiedy się modlisz, Bóg pokazuje ci różne rzeczy. Biblia mówi, spójrz na mrówkę.
The Bible says, look at the ant.
Nie ma pana ani zwierzchnika,
Having no chief and no overseer, it still works hard and does what's right.
a ciężko pracuje i robi to, co słuszne.
I love people that will do what's right without anybody making them do what's right.
Kocham ludzi, którzy postępują słusznie, tak po prostu. Nikt im nie mówi, co mają robić.
Can you manage yourself?
Możesz tak pomyśleć o sobie?
Are you a self-starter?
Czy działasz jak automatyczny rozrusznik?
Are you somebody that will do what's right when nobody is looking?
Czy jesteś człowiekiem, który postępuje właściwie, kiedy nikt nie patrzy, czy tylko wtedy, gdy jesteś pod nadzorem?
Or will you only do what's right and what you need to do when somebody's making you?
Mój brat był taki.
I had a brother like that, and I say I had a brother because he's no longer with us.
Mówię, że miałam brata, bo nie ma już go wśród nas. Był dziesięć lat młodszy ode mnie, moje jedyne rodzeństwo.
Ten years younger than me, my only sibling.
We wczesnych latach życia, z powodu bolesnych doświadczeń, które nas spotykały, wstąpił do marynarki.
Early in his life, because of a lot of the things that we were going through, he joined the Marines when he was seventeen, was in the Vietnam War, got addicted to drugs, and
Gdy miał siedemnaście lat, walczył na wojnie w Wietnamie. Uzależnił się od narkotyków. I tak naprawdę życie mu się nigdy nie poukładało.
never really got all right in his life. We tried and tried to help him. He even lived with Dave and I for a long time.
Próbowaliśmy i próbowaliśmy mu pomóc. Nawet przez długi czas mieszkał ze mną i Dave'em.
As long as I would get him up to go to work, he'd go to work.
I dopóki kazałam mu chodzić do pracy, chodził do niej. Dopóki mówiłam, że ma coś zrobić, robił to.
As long as I would tell him what to do, he'd do it. If we'd sit down and study the Bible with him, he'd study.
Kiedy siadaliśmy razem, żeby studiować Biblię, studiował z nami.
But anytime he got on his own, he couldn't manage himself, and he'd go right back to where he was at.
Ale kiedy próbował sam zorganizować sobie życie, nie radził sobie i wracał dokładnie tam, skąd wyszedł.
And sadly, very sadly, my brother, who could have been part of this, traveled the world, helped people all around the globe, ended up dying in an abandoned building in Los Angeles about three years ago, right around Christmas time.
I co jest smutne, naprawdę smutne, mój brat, który był częścią naszej służby, podróżował z nami po świecie. Pomagał ludziom na całym świecie, a zakończył życie umierając w opuszczonym budynku w Los Angeles, mniej więcej trzy lata temu w czasie Bożego Narodzenia. Nie ma znaczenia, jaka jest twoja rodzina.
Doesn't matter who your family is.
Tylko dlatego, że jego siostra występowała w telewizji, głosząc Ewangelię
Just because his sister was a, a T V preacher and an evangelist and helping people all over the world, that didn't count for him.
i pomagając ludziom na całym świecie, to nie oddziaływało na niego. Powinien był wziąć odpowiedzialność za swoje własne życie we własne ręce.
He had to take his responsibility. You can't get by on secondhand faith.
Nie zajedziesz daleko w życiu na wierze z drugiej ręki.
It doesn't matter what your mama believes. You got to find out what you believe.
Nie ma znaczenia, w co wierzy twoja mama. Musisz dowiedzieć się, w co ty wierzysz.
Amen?
Amen?
Nikt tego za ciebie nie zrobi.
Somebody else can't do it for you. It's time for you to get some starch and stand up and
Najwyższy czas zmężnieć, powstać i powiedzieć, zajmę tę ziemię, za którą Jezus umarł, aby mi ją dać.
say, I'm gonna possess the land that Jesus died to give me. If anybody can have what Jesus died to give him, I'm gonna have what Jesus died to give me.
Jeśli ktokolwiek może mieć to, za co umarł Jezus, to ja mogę mieć to wszystko.
There's so many wonderful things
Jest tak wiele pięknych fragmentów w Słowie Bożym, które uczą nas,
in the Word of God that teach us what God wants us to have.
co Bóg chce nam dać.
And you cannot have an attitude that somebody else needs to do it all for you.
Więc nie możesz się nastawiać, że ktoś inny wykona za ciebie całą pracę.
The happiest people in the world are the most active people in the world.
Najszczęśliwsi ludzie na świecie to ludzie najaktywniejsi. Szczerze i z serca nie wiem, z czym mam teraz problem i nie mam czasu się nad tym zastanawiać.
Honestly and truly, I don't know what kind of problems I got. I don't have time to think about 'em.
To znaczy, gdybym chciała usiąść, pomyśleć i dojść do tego, to prawdopodobnie od razu wymieniłabym z dziesięć spraw.
I mean, if I wanted to sit down and figure it out, I could probably name you ten right now, but I don't, I don't have time to mess with that.
Ale nie mam czasu na taką zabawę.
God says He'll take care of things, so we pray about 'em, we cast our care on Him, stay busy helping somebody else, and somehow or another it just works itself out.
Bóg powiedział, że zaopiekuje się moimi sprawami, więc modlimy się o nie. Zrzucamy nasze troski na Pana, koncentrujemy się na pomaganiu ludziom i w ten czy w inny sposób nagle wszystko się układa.
You know what's been an amazing thing to me?
Czy wiecie, co dla mnie jest niesamowite?
Sometimes when God will not anoint me to solve my own problem, I mean, I cannot help myself.
Czasem, gdy Bóg nie namaszcza mnie do rozwiązania mojego własnego problemu, to znaczy, gdy nie mogę sobie pomóc, wtedy robię jedną rzecz, aby pomóc sobie w tej sytuacji.
There's not one thing I can do to help myself in a situation I'm in. He will anoint me to go help somebody else.
On namaszcza mnie, abym pomogła komuś innemu.
I kind of think that it sounds like a God thing.
Myślę, że to brzmi naprawdę po Bożemu. Kiedy nie możesz sobie pomóc, spróbuj pomóc komuś innemu, a wtedy Bóg przyniesie plon do twojego życia.
When you can't help yourself, you can go sow into somebody else's life, and then God will bring a harvest in your life.
Życie jest za trudne.
Life is just too hard. <laughs> It's just too hard.
To jest za trudne.
Just too hard.
Za trudne.
I'm so tired of hearing people say that.
Jestem już zmęczona wysłuchiwaniem ludzkich wymówek. Za trudne, żeby wybaczyć.
Just too hard to forgive.
Chcę, żeby wszystko w moim życiu było łatwe.
Please make everything easy for me, Lord.
Boże, nie dam rady, jeśli życie będzie takie ciężkie.
I just can't take it if things are too hard.
To tak nie działa.
It's not gonna work.
Księga Powtórzonego Prawa trzydzieści jedenaście.
Deuteronomy thirty eleven. For this commandment which I command you this day is not too difficult for you, <laughs> nor is it far off.
Polecenie to bowiem, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości i nie jest poza twoim zasięgiem.
This commandment which I command you is not too hard for you.
Polecenie to bowiem, które ja ci dzisiaj daję, nie przekracza twych możliwości.
Can you say tonight, anything that God asks me to do, I can do it?
Czy możecie dziś powiedzieć, cokolwiek Bóg mi nakaże, jestem w stanie to zrobić?
See, some of you wouldn't even bother to say it.
Widzicie? Niektórzy nie mają problemu, żeby to powiedzieć. Powiedzmy wszyscy, cokolwiek Bóg mi nakaże, jestem w stanie to zrobić.
Everybody say, anything God asks me to do, I can do it.
Z Bogiem nic nie jest zbyt trudne.
Nothing's too hard with God.
Z Bogiem wszystko jest możliwe.
All things are possible with God. But the devil whispers in your ear, tries to put a wrong thought in your mind.
Ale diabeł szepcze ci do ucha. Próbuje wsadzić ci do głowy złe myśli.
This is never gonna change.
To nigdy się nie zmieni. To nigdy się nie zmieni.
This is not gonna change. This has been going on twenty years.
To trwa już od dwudziestu lat.
It ain't gonna change.
To się nie zmieni.
You might as well forget it.
Zapomnij, nigdy nic dobrego ci się nie przytrafi.
Nothing good's ever gonna happen to you.
Musisz powiedzieć, nie poddam się.
That's when you just need to say, I'm not giving up. Learn how to say, I am not giving up.
Naucz się mówić, nie poddam się.
Naprawdę nie musisz nic robić, tylko iść.
You really have nothing else to do other than press on.
Co jeszcze możesz zrobić?
What else are you gonna do? John Wesley, the wonderful, amazing John Wesley, that we hear so much about, admire, here is an actual excerpt from his own diary.
John Wesley, wspaniały, niesamowity John Wesley, o którym tak wiele słyszeliśmy i którego podziwiamy. Mamy tu zanotowany fragment z jego pamiętnika.
Sunday, May the fifth, A M.
Niedziela, piątego maja.
Preached in Saint Anne's and was asked not to ever come back.
Głosiłem w kościele świętej Anny i poproszono mnie, żebym nigdy więcej nie wracał. Niedziela popołudnie głosiłem w kościele świętego Jana i diakon powiedział: wyjdź i trzymaj się z daleka od nas.
Sunday, P M, May the fifth. Preached in Saint John's, and the deacon said, get out and stay out.
Niedziela dwunastego maja popołudnie.
Sunday, May the twelfth in the A M. Preached at Saint Jude's, can't go back there either.
Głosiłem w kościele świętego Judy, tam również nie mogę wrócić.
May the nineteenth, Sunday A M.
dziewiętnastego maja, niedziela rano, głosiłem w innym kościele.
Preached at another church, deacons called a special meeting and said I could never return.
Diakon wezwał mnie specjalnie, żeby mi powiedzieć, bym nigdy do nich nie wracał. Niedziela dziewiętnastego maja, głosiłem na ulicy, wyrzucili mnie.
Sunday P M, May the nineteenth, preached on the street, got kicked off the street.
Niedziela dwudziestego szóstego maja, głosiłem na łące.
Sunday A M, May the twenty-sixth, preached in a meadow, chased out of the meadow by a bull who was turned loose during the <laughs> service.
Nagle zaczął gonić mnie byk, którego ktoś wypuścił.
Even the bull got after him.
Nawet byk był przeciwko niemu. Niedziela rano, drugiego czerwca, głosiłem na skraju miasta, przegoniono mnie z ulicy.
Sunday A M, June the second, preached out on the edge of town and got kicked off the highway.
Tego samego dnia, drugiego czerwca, niedziela po południu, głosiłem na pastwisku.
Same day, June the second, Sunday P M, in the afternoon, preached in a pasture, ten thousand people came out to hear me.
Dziesięć tysięcy ludzi przyszło, żeby mnie posłuchać.
Yes!
Tak.
Why?
Dlaczego?
Just because he said, I'm gonna just keep preaching.
Tylko dlatego, że stwierdził, będę głosił.
You're not gonna shut me up.
Nie zamkniecie mi ust. Nie sprawicie, że przestanę.
You're not gonna make me quit.
Coś wam powiem, musimy wytrwać.
I tell you what, to endure, and the Bible does talk a lot about endurance, I believe means to outlast the devil.
Biblia także wiele mówi o byciu wytrwałym. Wierzę, że w ten sposób pokonamy diabła. Chcę się z wami czymś podzielić.
Well, I'd like to share something with you that came in by email.
Otrzymałam maila od Karla, który napisał z Wisconsin i stwierdził: uciekałem od życiowych trudności, odkąd poszedłem do dziewiątej klasy.
Carl writes in from Wisconsin and says, by the time I was in the ninth grade, I was running from life's difficulties.
Dzieciaki przezywały mnie, bo byłem mały.
Kids picked on me at school because I was small. My grandpa had given me my first drink at the age of nine, so I quickly fell into addiction and landed in prison for seven months.
Mój dziadek dał mi się napić alkoholu, kiedy miałem dziewięć lat. Szybko wpadłem w nałóg i wylądowałem w więzieniu na siedem miesięcy. Lata później zobaczyłem Joyce, która przemawiała na konferencji i od tego czasu zacząłem oglądać jej program.
Years later, I saw Joyce speak at a conference and have listened to her program ever since. I have learned how amazing a Christian life is when you walk in the fruit of the Spirit and study the Word of God as a way of life.
Zrozumiałem, jak wspaniałe jest życie chrześcijanina, który żyje owocami ducha i zgłębia Boże Słowo niczym życiowy przewodnik.
And I'm emphasizing that, studying the Word of God as a way of life.
I właśnie to podkreślam, zgłębiaj Słowo Boże jak przewodnik po życiu.
You know, to remo- to renew your mind is to forget your past and put your spiritual eyes on and begin to start walking in the Word of God.
Wiesz, odnowić umysł oznacza puścić w niepamięć przeszłość i zacząć używać duchowych oczu i chodzić w Słowie Bożym.
Dziękujemy za obejrzenie programu Codzienna Radość Życia z Joyce Meyer. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o naszej pracy i służbie oraz zamówić bezpłatne materiały, zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka joyce meyer kropka org kropka p l.